Amanita muscaria, muchomorek czerwony popularny. Nie niszczymy, prośba, ponieważ niektórzy zbierają te grzybki, w tym ja właśnie. Nie niszczymy, zostawiamy dla osób, które je przetwarzają. To jest surowiec farmaceutyczny. Tego też nie jemy, moi drodzy, nie jemy tego w taki sposób bezpośredni, jak wszyscy jedzą grzybki, na patelnię nie wrzucamy. Można je zjeść pod warunkiem tam odpowiedniej obróbki, yy, ale tam jest taka toksyna, która musi być przerobiona. Także to nie jest taki temat prosty. Zostawiajmy te grzybki dla osób, które rzeczywiście ich potrzebują, które je zbierają, obrabiają farmaceutycznie, można powiedzieć, tak? No, no widzę, że widziałem kopnięte grzyby w lesie.